Hejka kochani na kanale, jak widzicie, to ja dziś znów przy przyczepie. Także teraz sprzątam. I to nie dlatego, że jest brudna, <laughs> ale dlatego, że Hero dzisiaj wyjeżdża i będzie jechał w tej przyczepie, więc tak, został sprzedany, będzie blisko, bo będzie stał w stajni, w której ja startowałam na zawodach, więc też bardzo fajnie. No po prostu będę miała do niego blisko. Będzie mi Pola wysyłała jego filmiki, zdjęcia, jak się ma i tak dalej. Więc no ja to trochę muszę ogarnąć, bo to po kucyku, bo to w sumie wczoraj kucyka zawieźliśmy, jak widzieliście, jak nie, no to zobaczcie film. O, tu jeszcze jest marchewka, pamiętacie? Wczoraj ją sadziłam, on jej nie zjadł. No ale... No co? No muszę posprzątać i się do was odezwę. Dobra, patrzcie, przygotowałam przyczepkę. Jakbyście się pytali, czemu dałam w taką kubkę tutaj słomę, to dlatego, że jak koń robi kupę, a zawsze robi kupę w transporcie, no bo się stresują, to potem to on to depcze i to zostaje tak. Patrzcie, jakie tu są plamy właśnie od takich kup i tutaj o, wiecie, jakie to są plamy, a jak jest słoma, to lepiej to potem wybierać. Więc taką kubkę zawsze robię. Znaczy zawsze, od wczoraj. Bo już mnie denerwowało, jak czyści, a mi nie mogłam doczyścić i trzeba było myć. No, jeszcze trochę trzeba będzie znowu ją umyć. Ale tak o. O. Pokażę wam. Tu się otwiera. Tu jest siatko sianem, co zostawię. O, trzeba dopiąć. O Jezus. O, dopięłam. No i tutaj jest ta słoma. Tak to się wszystko prezentuje. A nie wiem, czy pamiętacie, że z tyłu tutaj mamy na koło nasze małe ranczo. Więc no, nasza przyczepka o 2 dni w trasie będzie. <laughs> Nie no, dzisiaj o wiele mniej przejedzie, więc no. O, ja też idę teraz wypuścić klacze. Ale teraz tak dziwnie, tak mniej w ogóle roboty jest, jak się nie ma. Minus 2 konie się ma. <laughs> Tak aż dziwnie. No i idę wypuścić klacze. Najpierw idzie eBay i zaraz weźmiemy Coffee. Nie chciałam brać dwóch naraz, bo Coffee za dużo energii ma. Patrzcie, znowu nam zalało tutaj już tak fajnie, bo już sobie jeździłam, skakałam i znowu dupa. Co jak co, ale dzisiaj jest... Nie, serio, dzisiaj jest naprawdę piękna taka wiosenna pogoda. I w sumie tak zaczyna teraz wszystko kwitnąć, tak po dzisiaj widzę, że już tu trawka wychodzi i tak, nie wiem, tak jakoś cieplutko na dworze jest i obok, no, bo ja też jestem ubrana tak wiosennie, pokażę wam. No i się tam tarza.
Tak mnie cieszy, jak ono się przewraca na dwie strony, to znaczy, że nic też nie boli ją na plecach. Nie ma problemu z tym, nie? O. <laughs> Się turla z strony na stronę. Znowu. <laughs> Dobra, ja idę po Kofi. I patrzcie, też jest tą kamizelka ubrana. Wczoraj nad morzem też było ciepło dość. Dlatego no fajnie, fajnie. Zaczyna się robić ciepło. I bym pojechała taki wiosny teren. Patrzcie, Kofiana ma nowy kantar. Taki brązowy, brązowo-złoty. I patrzcie, jaki uwiąz ładny jest. Mega. Mama kupiła jej. Bo jeszcze żadnego prezentu od niej Kofi nie dostała i mi pierwszy prezent. <laughs> O, idziemy z Kofianą na padok. Ona jak zawsze musi tak do przodu pędzić. I pędzić, i pędzić. Bardzo energiczna ona jest zawsze. Dziewczyny już sobie biegają, a ja wam muszę powiedzieć, że jakoś tak teraz bardziej odczuwam to, że nie ma dwóch koni, mam jakby więcej czasu. I tym samym to, że wyprowadzam dwa konie, a nie trzy. I no ogólnie to jest teraz tak, <clears throat> że jak wiecie, Bailey wychodzi wieczorem albo rano, to zależy jaki jest czas, nie? Ile po prostu mam czasu. O. I wej. Jest tylko brudna. Kto chce wyczyścić Iwej? Boże. I się nadal będzie tarzać. Jakoś tak teraz właśnie bardziej odczułam to, że mam więcej czasu. I wyszłam z wątku, co chciałam, ale aha, miałam powiedzieć, jak wygląda wypuszczanie koni w naszej stajni na ten moment. No to tak, o, Bailey wychodzi rano i wieczorem, ale też czasem rano nie wychodzi, albo go lonżuje, albo ten, bo po prostu jak ja jestem przed szkołą, no to mam czas, żeby go wylążować, ale patrzcie, ale nie mam czasu, żeby... Nie, zobaczcie. Dziewczynki. No już przestała, ale nagrałam fajny filmik na filmowym, więc będzie fajny filmik na Instagrama. No i co właśnie, co do tego, jak nasze konie wychodzą, to rano lonżuję Baileysia zazwyczaj i wieczorem on wychodzi, a tak to wypuszczam rano właśnie klaczę, a potem zamieniam właśnie Coffee albo Iwej z Da Vinci i wtedy wychodzi Da Vinci. Albo wypuszczam je w trójkę, bo Bailey też nic sobie nie robi z tym, jak stoi sam w boksie i nikogo nie ma w stajni, to on ma wywalone to i może sobie w końcu pospać spokojnie. I patrzcie, patrzcie, teraz się nie lubią. To jest normalnie fałszywe. Tak to na siebie dębują, gryzą się, a tutaj przed chwilą się miziały. No i właśnie tak wygląda teraz, jak wychodzą nasze konie.
I o, patrzcie. Ej, ale tu urosła trawa. Ja tu specjalnie ogrodziłam, żeby one tu nie wchodziły i trawka fajnie szybciej urosła, bo to patrzcie, one chodzą wszędzie, no to ta trawa jest trochę zdeptywana i nie ma. Ale mega fajnie. O, patrzcie, jak tu odrasta. Tam, o, w sensie odrasta. Zaraz tam pójdziemy, to pokażę wam. Jak już teraz, nie wiem, ta pogoda jest super, to po prostu jest tak mega, tak po prostu, nie wiem, tak wiosennie. A ja bym pojechała dzisiaj w wiosenny teren i sobie pojadę chyba. Zobaczymy jak tam, bo ja jeszcze do Hero muszę jechać tam, zobaczyć i też wam nagrać trochę. Jak wyjeżdża chłopak. No, myślę, że zobaczycie go u mnie na kanale, tak samo jak Kucyka. Zobaczycie na pewno, bo jak wiecie, no to Kucyk jest nad morzem. W sensie nad morzem, no. U państwa, którzy mieszkają nad morzem. Więc będziemy go odwiedzać, jak będziemy jechać nad morze. Więc też to mega. I co Kofiana? Patrzcie, jak ona jest gruba już. Jaka ona jest gruba. Ona 30 maja ma termin, ale wiecie, że to zawsze może urodzić albo wcześniej, albo później. I patrzcie, jakie fajnie szczoty już odrosły, takie ma bujne. Jeszcze tylko tak żyła tam musi odrosnąć, pokażę wam. Kofi. O, tutaj ma warkoczyki zrobione. A ty co? Brudasie. No. Patrzcie, jak ona jest brudna. Fu. Fu. Ja bym ją chciała umyć, ale ona ma jeszcze długą zimową sierść. A ogolić jej nie mogę, bo ona nie lubi. Kiedyś ją ogoliłam, wiecie. Raz była cała ogolona, ładnie, a potem jej się coś ubzdurało i patrzcie. Teraz się nie lubią. Nie idź do mnie. Bo ty wredna jesteś, widzę dzisiaj bez humorku. Patrzcie, jakie one są fałszywe, jak tak, to się nie lubią, a tak, to patrzcie. <laughs> Jak słodko. <laughs> Super to wygląda. Fałszywce małe, ale... O. Iwej. Iwej. Kofi jest drugą klaczą, którą Iwej lubi, tak naprawdę. Muszę Iwej spa zrobić, bo ona jest taka brudna. Wygląda normalnie jak jakiś, nie wiem, koń z błota. Ufu, Kofi ile. A teraz z tej strony tak się dogadały. Tak się dogadały, ale chyba Kofi już nie chce. <laughs> Jakie one są normalnie. Ale słodkie, słodkie.
No też mi to kopytko.
Jakbyśmy ćwiczyli, nie? <laughs> Co drugi dzień.
Spokojnie, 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 spokojnie. O Boże. Ale strasznie, co?
<laughs> Hiruś.
Jest okej. Proszę.
Depnij go, no.
O, akurat taki wyruchany. Dzień dobry. Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przeprowadziliśmy nową szkapowę. Pomiędzy tuberozą a rudym ma stać. Między kim? Tuberozą. Tam kasztanu jadą. Tak, tam jest nasz boks, a tuberoza jest tam. No to ten dalej jest za nami.
A tu?
To jest nasz.
Jak?
Ten, tak?
A tu stoi rudy. Tak, to tu, ten będzie nasz. Ten, pomiędzy tuberozą a gryfem.
Chodzi?
Możemy wejść? Później się pościeli, na spokojnie, bo on dopiero przyjechał z drogi.
Hiruś. Hiruś. No.
Ty, nie wychodź.
No co? Popatrz się.
Zaraz spoko da.
<laughs> Wody chcę.
Ma zakręcona.
No właśnie. Hiruś.
A u niego ciało dwa razy mu da.
Hiru. <laughs> On nie umie gryźć jeszcze do końca jabłek. Patrz, jak on je. Weź to pogryź, co? Cielaku. O.
Wodę masz.
Strupa ma.
Dobra.
Wychodzisz.
Nie zabij mnie.
Mów sobie do niego, nie? Żeby się uspokoił trochę. Hirusiu, ty. Prr, prr, prr. Tu go przytrzymaj, żeby z górki nie szedł tak szybko.
Hero.
Prrt, prrt, prrt. O, jak ładnie. Dawaj. Już będzie szedł. Prrt, prrt. Dobry jesteś.
Jezu, ja mam taki zawał, jak go prowadzę.
Nie, spokojnie. On potem ci się przyzwyczai, nie? Bo to pierwszy raz. A że w nowym miejscu jest, to będzie trochę już patrzył się, ale i tak idzie bardzo spokojnie, bardzo fajnie. Dobry jesteś!
Nie bój się.
<laughs> O, ładny.
Był? Już na jakiejś hali, czy jeszcze nie?
No był, w Kaczenicach.
A.
On się nie boi, nie? Hali.
Dobrze.
Ale masz jeziorko, Hiruś.
Tak.
Ale patrz, jaki grzeczny, nie?
No, bardzo grzeczny. Chciałam, żeby być bardziej grzeczny.
No. Też tak myślałam. Ale już dorastasz, jesteś grzeczny. <laughs> Hiruś. Hirusiu, Hirusiu. Idziesz, idziesz, idziesz. O. Tutaj twoja koleżanka i wystartowała. <laughs> Prrt, prrt. Idzie grzeczny. No, ładnie szedł. Tylko tutaj.
Zaraz wezmę trochę. A ty jak się uczysz, dobrze? Czy źle?
No, średnio.
Pa, średnio, gwiazdy, koniary. Kurwa mać. Ja też asy niby ma, tylko troszkę średniej.
Prr, prr.
Innego. Jo, Baśka. Iść.
<laughs> Będzie się tarzać chyba.
A nie się wytarza, no, będzie taki biały.
<laughs> Zmieni maść. Chciałaś mieć siwego konia?
Ej, który to jest? Aleksusa.
Chciałabym.
Aleksusa tak miałem, że właśnie wziąłem go, on się prawo, lewo, całe morda, wszystko się ten. Biały. Zenek!
Hiru! O, jak się rusza.
Zenek!
O.
Zenek!
Jak sprężynka, nie?
Zaraz pan Droszczak powie, no do przyczepy i do chaty. Trening zrobiony.
O, i na złą nogę.
Ale jakoś tak nie patrzy w ogóle kobieta.
Hmm?
Taki obyty jest.
No, a to aż dziwne.
Nie patrzy w ogóle.
Bo szedł też spokojnie, nie? No, stronę se zmienił.
Nie wiem.
Hero! Dawaj. Dawaj! Ja się ruszasz. O. A ten traktorek to jak na kawaliadzie. <laughs> O, poszedł.
Zenon.
<laughs>
To jakiś pomysłowy jest bardzo. Noga.
Tutaj ładnie. Ej,
Pola, czyli trzeba go też z tej strony zejść, żeby tam pobiegł. Gdzie leziesz?
<laughs>
Ale będziemy sobie pisać rączki pola.
Wąchuje.
Szybko zagroź mu drogę. Ja dole pola. Tak, na maszynie zawieźmy.
O!
Będziemy jechać na Poznań od razu na klinikę. Czuję zadem. Zenon. Nie goń? Albo dobra już.
Jaki ładny.
Nie tutaj, kochani. O! Nie. W lewo. To pola. Raz, raz!
<laughs> Iduś!
No!
O, jak poszedł.
Postarałem się, żeby obserwować. Dobra? Cycu. Cycu. Tu się no. O.
Prrr.
O ja.
Uhu.
On ma lepszy w lewo to jest, co?
Jaki kot.
A to jest ta brzoskwinka.
Jaki ma ogon, nie? Cała biała ogon taki.
Ładny.
No. Hiru, hiru. No spokojnie. Misiaczku. O. No, wracasz do boksu. Do boksu. O no. <laughs> O.
On to Piotrek tutaj zostaje, czy jak?
Hiru, hiru. Pani, ja już u nas w stajni. Jak widzieliście, Hero pojechał do stajni, w której ja startowałam na zawodach, więc są tam mega duże padoki ogólnie. I ogólnie no piękna stajnia. Hala duża, wszystko fajnie, więc no, mieli mega, mega po prostu szansę na rozwój. Więc ja też gratuluję. Przestań, Poli. I życzę powodzenia w treningu. No. I panu Piotrkowi w pomocy w robocie z nim. <laughs> No i co? W tym filmie to by było na tyle chyba. Do zobaczenia w kolejnym.